Jeśli przyglądamy się dzisiejszemu kalendarzowi, to nie ma on większego sensu, poza oznaczaniem konkretnej daty. Ale nie zawsze tak było. Najstarsze kalendarze, już te sprzed 45-50 tysięcy lat, malowały i wyjaśniały biodynamikę życia na Ziemi. Kluczem do tej znajomości jest nasz księżyc, który tak naprawdę księżycem nie jest. Księżyc, zbyt duży w stosunku do Ziemi w porównaniu do towarzyszy innych planet, jest też w nietypowym miejscu wobec Ziemi. W przeciwieństwie do innych planet i ich księżyców, nasz srebrny glob istotnie wpływa na swoją towarzyszkę, Ziemię.
Jezu.
Ona sama nie pozostaje mu dłużna. Stąd wszelkiego rodzaju perturbacje w ruchu orbitalnym wokół własnych osi, jednostajności ruchu wirowego, a co za tym idzie długości doby i jednostek czasu w ten sposób odmierzanych. W dodatku nie obiega on naszej planety jak wszystkie inne, ale układ Ziemia-Księżyc ma wspólny punkt ciężkości. To oznacza, że układ Ziemi i Księżyca można traktować jak podwójny układ planet. Dlatego, gdy odmierzamy czas w cyklu księżycowym, wszystko zaczyna mieć sens. Nie tylko różnice pogodowe czy cykl rozwoju roślin i zwierząt, ale nawet emocje, temperament czy potencjał. I ta wiedza była powszechna w przeszłości. Zarówno kunszt artystyczny, tak i wiedza astronomiczna to konsekwencja bardzo długiej tradycji. Na przestrzeni dziejów, w odkrytych artefaktach, szczególnie tych z Sumeru czy Egiptu, widoczna jest potężna wiedza astronomiczna, nawet o cyklach precesyjnych trwających 26 tysięcy lat. Są one o tyle ważne, że to te cykle najmocniej wpływają na zmiany klimatu na Ziemi, o których wydawali się doskonale wiedzieć nasi przodkowie. Ale aby je zauważyć, należy obserwować niebo i przekazywać te informacje przez setki pokoleń w tych samych miejscach, bowiem zjawiska astronomiczne w powiązaniu z otoczeniem nieco różnią się na różnych szerokościach geograficznych. A to oznacza, że wiedzę tę zgromadził lud mieszkający tu, w Euroazji, od setek tysięcy lat. Neandertalczycy.
Dla każdej kobiety obserwującej niebo cykl menstruacyjny jest absolutnie naturalnie zbieżny z cyklami księżyca. Od tego jest tylko jeden krok do takich samych obserwacji u zwierząt, ryb, roślin czy pływów morskich. Około 60 tysięcy lat temu jakiś neandertalczyk lub neandertalka w jaskini Les Pradles we Francji zrobił lub zrobiła 9 nacięć na kości udowej hieny podczas jednej sesji. Nudził się? Testowała narzędzie do cięcia? Podobne znaki znajdują się na kruczej kości z Krymu z czasu 38-43 tysiące lat przed naszą erą. Nacięcia na kości są zbyt regularne i zbyt powtarzalne. Nie są też ozdobnym wzorem, bowiem nie są równe. Co więcej, na kości ktoś wcześniej naciął 8 płytszych znaków. Oznacza to nacięcia funkcjonalne. Tak samo jak na kruczej kości z Krymu. Malowidła, które zdobią ściany jaskini w Lascaux z około 21,5 tysięcy lat temu, ukazują kalendarzowy obraz nieba. Kropki i kreski w tym jaskiniowym planetarium idealnie odpowiadają okresom rozrodczym zwierząt, przy których zostały namalowane w cyklu księżycowym. Kropki i kreski oznaczają tygodnie lub miesiące księżycowe, a towarzyszące im znaki przypominające odwróconą literę Y oznaczają poród. Podobne oznaczenia odnaleziono na ponad 600 obrazach na ścianach jaskiń czy przedmiotach w całej Europie. Jak wygląda i o czym opowiada jaskinia Lascaux, znajdziecie w odcinku Niesamowita jaskinia Lascaux. Wenus z Laussel, nazywana także Wenus z rogiem, jest płaskorzeźbą paleolityczną wykonaną z wapienia. Datowana jest na okres 25-19 tysięcy lat przed naszą erą. Przedstawia postać nagiej kobiety z dużymi, obwisłymi piersiami, pępkiem i lewą dłonią spoczywającą na ciężarnym brzuchu. W prawej ręce zaś kobieta trzyma róg żubra, symbolizujący księżyc z 13 nacięciami, które są interpretowane jako liczba cykli menstruacyjnych w ciągu roku słonecznego. Jednak wiemy, że ciąża kobiet neandertalskich, choćby z powodu wielkości mózgu, musiała być dłuższa niż u człowieka współczesnego. Czy mogła zatem trwać 13 miesięcy gwiazdowych? Na to wskazuje znak w kształcie litery Y, jak już wiemy, symbolizujący poród. Znajduje się on na prawym biodrze Wenus z Laussel. W Jurze Szwabskiej, w jaskini Geißenklösterle, odnaleziono tabliczkę, której wiek szacuje się na 42-43 tysiące lat. Z jednej strony mamy wizerunek człowieka, jednak o wiele ciekawsza jest druga strona. Znajdziemy tam nacięcia zrobione krzemieniem. Są zrobione w zbyt równych odstępach, aby było to przypadkowe. Na tabliczce są 4 rzędy, w których zrobiono 13, 10, 12 i 13 karbów. Oba dłuższe boki mają po 13 nacięć. Góra tabliczki ma nacięć 7, a dół 6. Słońce potrzebuje 365 dni, aby powrócić do tego samego punktu cyklu, a w tym czasie mija około 12-13 cykli księżycowych.
Miesiąc gwiazdowy trwa trochę ponad 27 dni. W tym czasie księżyc obiega Ziemię. Miesiąc księżycowy jest dłuższy od miesiąca gwiazdowego o półtorej dnia. Przez ten czas księżyc jest w nowiu, czyli nie widać go z Ziemi, a półtorej dnia pozwala mu na przebycie dodatkowej drogi do ustawienia się w jednej linii pomiędzy Ziemią a Słońcem, wynikającej z obiegu naszej planety wokół Słońca. W 365-dniowym roku słonecznym zawiera się 12 miesięcy księżycowych po 29,5 dnia oraz 11 dodatkowych dni, a także niemalże idealnie 13 miesięcy gwiezdnych po 27 i 1/3 dnia. Tak czy inaczej istnieje rozbieżność, która sumuje się w czasie. Rok księżycowy z 12 miesiącami księżycowymi po 29,5 dni to 354 dni. 11 brakujących dni sumuje się, a rok słoneczny i księżycowy są przesunięte. Po 32 latach słonecznych i 33 latach księżycowych oba cykle spotykają się ponownie i różnica wynosi tylko 2 dni. Czyli po 32 latach słonecznych mijają 33 lata księżycowe. Te skomplikowane obliczenia możemy odnaleźć na adorancie. Cztery rzędy na rewersie mogą oznaczać cztery fazy księżyca: nowiu, przybywającego półksiężyca, pełni księżyca i zanikającego półksiężyca. Każda faza księżyca trwa 7 dni, co sprawia, że cykl księżycowy trwa 28 dni. Siódemka znajduje się na lewym ramieniu adoranta oraz na górnej krawędzi płytki. Liczba 13, czyli liczba miesięcy gwiazdowych z 28 dniami w roku, występuje z tyłu adoranta w dwóch zewnętrznych rzędach kropek oraz na dwóch dłuższych krawędziach przedmiotu. Ponadto siódemka i szóstka górnej i dolnej krawędzi dają również liczbę 13. Co ciekawe, na adorancie widać nawet znaki, które możemy interpretować jako cyfry lub pojęcia, co mogłoby wskazywać na harmonizację lat słonecznych i księżycowych. Jeśli dodać nacięcia dwóch długich boków odpowiednio do górnej i dolnej krawędzi, otrzymamy odpowiednio 33 i 32. Odpowiada to liczbie lat księżycowych i słonecznych, po których oba cykle ponownie się kończą. Są zgodne. Aby zachować synchronizację lat słonecznych i księżycowych, należy wprowadzić korektę. Najprostszym sposobem jest wstawienie dodatkowego miesiąca co 3 lata. I również ta liczba znajduje się na adorancie. Są to 3 nacięcia na prawym ramieniu. Drugi rząd nacięć od lewej na tylnej części tabliczki ma 10 kropek. Jeżeli każdy punkt liczy się jako miesiąc gwiazdowy, 10 punktów daje okres 280 dni, czyli okres ciąży u kobiet współczesnych. Zatem pierwszy rząd z 13 kropkami mógł wyznaczać ciążę neandertalek. Dokładnie tak, jak pokazano to na tabliczce Wenus z Laussel.
Logicznie rzecz biorąc, wówczas rząd trzeci z 12 kropkami mógłby być kalendarzem ciąży hybrydy ludzi i neandertalczyków, jakimi byli na przykład Kromaniończycy. Skąd możemy wiedzieć, że tabliczka jest związana z ciążą? Staje się to jasne, gdy spojrzymy na przednią część tabliczki. Adorant, a raczej adorantka, to nie modlący się, ale rodząca kobieta. Podobne odwzorowania znamy z całego świata już od czasów prehistorycznych. Również w Polsce, w Krzemionkach Opatowskich w kopalni krzemienia pasiastego, która była użytkowana w okresie 3900 do 1600 roku przed naszą erą. Precesja osi Ziemi, czyli powolny kolisty obrót osi planety także w określonym czasie zakreśla ona na niebie kształt powierzchni stożkowej, to zjawisko praktycznie niezauważalne z punktu widzenia długości ludzkiego życia. W przypadku osi Ziemi jej pełny obrót precesyjny wynosi około 25 920 lat. W ciągu życia jednego człowieka, czyli po 72 latach, możemy jedynie zaobserwować przesunięcie się konkretnego punktu barana na ekliptyce nieba zaledwie o 1 stopień. Gdy pomnożymy 6 dolnych nacięć razy 12 punktów, 12 gwiazdozbiorów zodiakalnych i tym samym 12 er astrologicznych, otrzymujemy właśnie 72. A jeżeli dodamy 7 nacięć górnych plus 13 kropek plus 10 kropek i pomnożymy przez owe 12 punktów, otrzymamy 360, czyli pełny cykl precesyjny, w którym widok nieba powraca do tego samego punktu. Co jeszcze możemy odczytać z tabliczki? Na przykład przejście Merkurego na tle tarczy Słońca mogące nastąpić w maju co 13 lub co 33 lata lub listopadzie co 7, 13 lub 33 lata. Przejście Wenus na tle tarczy Słońca, które mogło być obserwowane, co badaliśmy w odcinku Wenuski i tabliczka Wenus z jaskini Stajnia. Adorantka, a raczej rodząca, na przedniej stronie płyty wykazuje uderzające podobieństwo do konstelacji Oriona, ale w odbiciu lustrzanym, jakby sama patrzała na swój odpowiednik w konstelacji. Pas Oriona jest jednym z najłatwiejszych do rozpoznania i zapamiętania układów gwiazd na nocnym niebie. I jest bardzo pomocny. Pomaga w orientacji na niebie i w nawigacji, ponieważ wskazuje kierunek południowy lub północny, w zależności od półkuli, na której się znajdujemy. Być może tabliczka była ówczesnym odpowiednikiem, takim pradziadkiem sekstansu, przyrządu stosowanego w żeglarstwie i astronomii, służącego do mierzenia wysokości ciał niebieskich nad horyzontem, co wykorzystuje się na przykład w nawigacji czy obserwacjach astronomicznych. Jeśli na półkuli północnej przedłużymy linię pasa Oriona w lewo, dotrzemy do najjaśniejszej gwiazdy na niebie, Syriusza, która należy do gwiazdozbioru psów gończych. Jeśli przedłużymy linię pasa w prawo, dotrzemy do czerwonej gwiazdy Aldebaran, która należy do gwiazdozbioru Byka.
Orion pojawia się jesienią i znika w okolicach początku wiosny. 32 tysiące lat temu punkt nad Orionem wskazywał równonoc wiosenną. Jedna z gwiazd, Betelgeza, widoczna na prawym ramieniu Oriona, dziś pozostaje niewidoczna przez około 86 nocy, co jest również zadziwiająco zbieżne do całkowitej liczby nacięć na krawędziach i punktów na grzbiecie wynoszącej 87. Różnica może wyjaśniać okres lub miejsce, gdzie ta wiedza powstała. Bowiem konstelacja Oriona właśnie z powodu precesji zmienia swoje położenie i na przykład 13 tysięcy lat temu pojawiała się nie zimą, ale latem. W naszych szerokościach geograficznych Orion nie był w pełni widoczny w okresie między 33,5 do 43,5 tysięcy lat temu, a adorantkę rodzącą obecnie datuje się na 35-40 tysięcy lat temu. Obecnie, bowiem wcześniej datowano ją na 32-35 tysięcy lat temu, czyli widoczność Oriona wskazującego równonoc wiosenną. Zatem adorantka rodząca może nosić wiedzę o wiele starszą od czasu jej wykonania, pochodzić z odległego miejsca lub być wciąż nieprawidłowo wydatowana. Czy symbole te odwzorowywały obserwacje np. ciał niebieskich? A może to forma pisma symbolicznego? W schronisku Blanchard w południowo-wschodniej Francji odkryto kość renifera udekorowaną licznymi wgłębieniami, datowaną na 30 tysięcy lat temu. Przypuszcza się, że znaki te tworzą swoisty kalendarzyk astronomiczny. Być może ukazuje fazy księżyca, ale zdaniem Williama Quicka tworzą one zapis położeń dwóch planet, Marsa i Jowisza, zakreślających pętlę na niebie w okolicy gwiazdy Regulus, najjaśniejszej w gwiazdozbiorze Lwa. Warto zauważyć, że znaki naniesione na kość renifera z Blanchard bardzo przypominają znaki umieszczone na starszej o kilka lub kilkanaście tysięcy lat tabliczce z jaskini Geisenklosterele. Czy symbole te odwzorowywały obserwacje np. ciał niebieskich? A może to forma pisma symbolicznego? Przypominający dysk niewielki rzeźbiony kawałek wapienia odnaleziony na Węgrzech datuje się na około 27 tysięcy lat. Góra dysku obrazuje nów. 12 nacięć to kolejne fazy księżyca. Dół oznacza 3 noce pełni. Potem wracamy 12 fazami z powrotem do nowiu, oddzielonego od kolejnego miesiąca księżycowego nacięciami w formie strzałki. Na Ukrainie odkryto kalendarz sporządzony na kawałku kości mamuta, liczący około 16 tysięcy lat. Służył do obserwacji faz księżyca podczas 4 miesięcy księżycowych. Na osi czasu wykonano nacięcia, gdzie nów oraz pierwsza i czwarta kwadra zostały oznaczone dłuższymi nacięciami. Dodatkowo podwójnymi nacięciami oznaczono fazy księżyca, które źle wpływają na sen, nastrój i zdrowie psychiczne. Niestety artefakt spłonął w czasie II wojny światowej w wyniku bombardowań.
Ciało kobiety i cykl kobiecy są połączone z księżycem. Nastrój i stany hormonalne również są pod wpływem księżyca. Nasi przodkowie, którzy żyli w zgodzie z naturą, doskonale o tym wiedzieli. I dlatego właśnie księżyc stał się symbolem kobiet. Półksiężyc był atrybutem egipskiej bogini Izydy jako królowej nieba. Księżycowa bogini ma na starych wizerunkach na głowie półksiężyc lub rogi krowy. W Fenicji bogini Astarte o wyraźnym synkretyzmie z sumeryjską Inaną i akadyjską Isztar była odpowiedniczką egipskiej Izydy. W mitologii greckiej była Selene. Jej imię dokładnie oznacza księżyc. Wśród Celtów jest bogini Danu, znana również jako Dana, Anu lub Ana. A u Słowian? Tu znajdziemy potrójną boginię. Wiosenna Łada, Leda, Leila patronowała kobietom w ciąży i matką. Symbolizuje przybierający księżyc i pełnię. Letnio-jesienna dziewanna, opiekunka dzikiej natury, również tej kobiecej, wiedźm, zielarek i łowczyń, polująca przy zanikającym księżycu, symbolizuje tajemnicę i zrozumienie. Oraz Marzanna, pani życia i śmierci, marzeń sennych, mądrości, doświadczenia, zamierania i odrodzenia. Jej symbolem jest nów, czarny, niewidoczny księżyc, stąd czarna bogini. Później zamieniono w czarną Madonnę. Księżyc, zwany u nas dawniej również miesiącem, miał także kobiece imię – Luna. O ile nazwy miesiąc nie trzeba wyjaśniać, to Luna, jak każde staropolskie słowiańskie słowo, ma głębsze znaczenie. Jak się zapewne domyślacie, słowo odnosi się do kobiecego cyklu miesiąca księżycowego. Pierwotne łona oznacza łono, miejsce, gdzie znajdują się kobiece narządy rodne. Wypowiadane ze starodawnym, przedniojęzykowym o brzmi łona. Słowo to ma też drugie znaczenie. Blask, lśnienie, odbicie. Symbolem luny są księżycowe lunule, kobieca ozdobna biżuteria, identyfikująca nie tylko Słowianki, ale również zaliczane do grupy Słowian Wenetki, Wandalki, których mitochondrialny matczyny gen U istnieje nieprzetrwanie w Europie od około 45 tysięcy lat.
Czy to nie pora na kolejną misję?
Oczywiście, trzeba ją jednak zaplanować i przygotować, a sprzęt już nie daje rady. Potrzebny jest nowy.
To może chociaż kawę?
Cudownie.